Myśmy przejęli na podstawie decyzji wojewody, bo wojewoda taką decyzję wydał i to są w latach dziewięćdziesiątych oczywiście o, o ten, te decyzje potwierdzające nabycie tego. I z tego, co ja słyszałem, to, to spadkobiercy zamierzają także przeciwko Skarbowi Państwa wystąpić też, jeżeli chodzi o ten, ale to już jest inna kwestia. Natomiast to, co pan wójt powiedział, rzeczywiście te kwoty są, nawet gdyby ten, to są, że tak powiem, z sufitu, bo no nie są poparte żadnymi, żadnymi tam wyliczeniami, to jest jedna sprawa. A druga sprawa to jest to, że przecież te nieruchomości zostały, no powiem tak, jeżeli chodzi o ten pałac, został rozbudowany i, i tak dalej. No myśmy przejęli, to przejęliśmy z dobrodziejstwem tego inwentarza. Ponadto powstały dwa budynki tam na, na tej nieruchomości, o których tu się w ogóle nie mówi. I na trzeciej nieruchomości, tam jest ośrodek zdrowia, też powstał budynek, więc to jak gdyby no, zwiększa ten, ale mówię, to są, to są kwestie, że tak powiem, dotyczące, jeżeli rzeczywiście spór będzie dotyczył co do, co do zwrotu jakichś tam odszkodowań i tak dalej. Natomiast na tym etapie spadkobiercy wypisali, że tak powiem, z sufitu to, co, to, co ten, bez żadnego tam uzasadnienia. Są kwoty takie okrągłe, które no, nie odzwierciedlają, że tak powiem, żadnych, żadnych kosztów czy odszkodowania.